Witam ciepło ze sklepu Sagatia. Model, o którym opowiem, ma na imię Roksana. Roksana jest peruką pochodzącą z kolekcji Wiosna dwa tysiące dwudziestego. Długość włosów około siedemdziesiąt pięć centymetrów. Przy tej długości naprawdę bardzo, bardzo niewielka waga, poniżej dwustu gram, około sto dziewięćdziesiąt pięć do stu dziewięćdziesięciu siedmiu. Jest to wyraźnie odczuwalne podczas noszenia tych włosów, prawie nie czuć. Przy tej długości jest to olbrzymi komfort użytkowania. Włoski są, e, wykonane w następujący sposób. Standardowa baza, czyli, ręcz-, czyli, e, ażurowa siateczka w części potylicy, regulacja obwodu głowy za pomocą paseczków. Tu są haftki, które im bliżej zapniemy, tym bardziej ściągamy obwód głowy. I ręcznie tkany przedziałek. Cały ten pasek, gdzie włoski rozchodzą nam się na boki, jest ręcznie tkany, półprzeźroczysty, przy, przy czym, y, bardzo realnie i naturalnie to wygląda. Y, Przedziałek jest tak zrobiony, że w momencie, kiedy opuszczamy głowę, podnosimy ją do góry, włosy nie opadają na twarz, czyli stąd włoski idą nam na boki, nie odsłaniając jednocześnie brzegu. Mimo że jest brak lejsa, wygląda to bardzo, bardzo naturalnie. Peruczka ma włosy termiczne, czyli można kręcić lokówką i prostownicą do stu osiemdziesięciu stopni. E, Występuje w sześciu kolorach. Są to dwa odcienie, trzy odcienie srebra. Ten jasny z ciemnym odrostem, ciemniejszy srebrny też z ciemnym odrostem i pośre-, jeszcze ciemniejszy odcień, ale z odrostem takim wpadającym w lekki brąz. Czyli trzy kolory szarości. Do tego mamy przepiękny beż, blond w takim chłodniejszym odcieniu, też z ciepłym brązowym odrostem. Platynowy blond, bardzo jasny odcień i ciemny odrost, ładnie przechodzący w, takie, w takich refleksach, e, od, od samego przedziałka. I kolor różu. Róż występujący również z odrostem. Jest to odcień taki kasztanowo-brązowy, bardzo ładnie spasowany. Peruka ma głębokość około pięćdziesiąt sześć centymetrów, czyli będzie dobra na pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem. Jest modelem bardzo wygodnym, tak jak wspomniałam, leciutkim i zachęcam osoby, które lubią długie włoski, lubią loki, do wypróbowania tego modelu. Myślę, że będziecie Państwo naprawdę zadowoleni z takiego zakupu. Zapraszam serdecznie do sklepu Sagatia.